I tak, hejka, siemka, witam wszystkich na takim odcinku, taki Q&A. Oczywiście opowiadam, pozdrawiam, polecam itp. itd. Oczywiście chciałem odpowiedzieć na kilka waszych pytań, które zadajecie w komentarzach pod moimi filmikami. Zrobię sobie taką <laughs> małą ściągę, wy jej nie widzicie, ale będzie sporo, sporo, sporo punktów. W tle tam słychać jakieś porządeczki. Oczywiście jestem na garażach, na warsztacie, no sobota, tu się dzieją <laughs> różne dziwne rzeczy. Co, no porozmawiamy sobie trochę o wadze, bo pytaliście o wadze, kiedy będę złom sprzedawał, tematyka mojego nowego laptopa, to co będę robił w przyszłości, jeszcze kolejne odcinki jakie będą, 15 minut dla lasu, na temat magnesu sobie porozmawiamy, o wsparciu, o muzyka, piosenka też pytacie, <laughs> kiedy coś nagram, ale do tego dojdziemy. Jeszcze wiele, wiele innych, coś na temat konkursów, polecę kilka nowo rokujących kanałów. No nic, nie ma na co czekać. Oczywiście osoby, które nie są zainteresowane tą tematyką tych odpowiedzi, no to nie muszą siedzieć, na pewno nie będę dzisiaj nic demontował, rozbierał, nic nie będę łowił, tylko będę gadał i odpowiadał. A więc lecimy. Jednym z waszych pytań jest właśnie oczywiście cyk, idziemy sobie ta waga, historia tej wagi. Oczywiście sobie tu podsuwam wszystko, tak sobie staram się bez przygotowania. Historia tej wagi flamingowej. Historia jest taka. Waga zakupiona co? Na Allegro, na aukcji na Allegro. I co, no niektóre osoby znają historię tej wagi. Oczywiście kupiłem tą wagę, zamówiłem jej jako nową, przyszła mi jakaś po prostu uszkodzona, nie? <laughs> Waga, tak żebyście widzieli. Nie działało nic, z wyrwaną baterią, kabel poszarpany. No i odpisałem tam na Allegro do tego sprzedawcy, co to jest. Miało być nowe, dostałem jakiś bubel zagrażający, że tak powiem, zdrowiu i środowisku. Ale patrząc na tę aukcję u niego, patrząc, że on też sprzedaje po prostu uszkodzony sprzęt i wytłumaczył mi się, że zaistniała po prostu pomyłka i że mnie przeprosił bardzo za ten incydent. No i tak żebyśmy dogadali, że on mi przyśle nową wagę, tą tamtą miałem mu odesłać. Tak też się stało, no ale ten po prostu sprzedawca jeszcze mi zwrócił pieniądze za tą wagę, także <laughs> tą wagę jakimś cudem dostałem za darmo. Co do wagi, no pytacie się, czemu nie ściągnę tej folii ochronnej. No jakoś tak, patrzcie, to jest taka ochrona, tutaj jest ta folia, raczej tego nie chcę ściągać, bo biorę też tą wagę z sobą na magnes, jest tam różnie mokro, wilgotno, brudno i tak już trochę już ten tutaj, że tak powiem, ten element oberwał. Chcę, żeby tutaj gdzieś tam elektronika była uchroniona, <laughs> niektórych wkurza tutaj odbicie, no ale nic. Waga, temat wagi przegadany, jest, fajnie służy. Nie jest to po prostu, nieraz tam pytacie, czy jakaś pozostałość po interesie, po biznesie, nie, tu z tej strony też są ceny, właśnie fajnie, fajnie się sprawuje, tak? Można sobie wbić cenę, przeliczyć, ile się dostanie, ile wart jest złom, no i tyle. Waga na bok, lecimy dalej.
Kolejne pytanie. Sprzedaż złomu. No pytacie, kiedy będę złom sprzedawał. No jak mi się tego stalowego nazbiera, no to go na pewno będę sprzedawał, chociaż intencja jest taka, że to, no, że no teraz na magnes się jeździ mniej, tak gdzieś te miejsca się pokończyły, ale jak mi się tego złomu stalowego nazbiera, to już na pewno jest to, że kasiorka będzie przeznaczona na schronisko, a więc na koty. Także tak to wygląda. Kiedy? No naprawdę nie wiem. No tak samo ze sprzedażą tego złomu, no to na kolorowego, tak miedziucha, no to na pewno miedziuchę będę chciał sprzedać na metaleo, też nie wiem. Może za tydzień, może za dwa, może jeszcze się nazbiera. Aluminium z tego co widzę, no to też będę się starał zbierać, także też bym już chętnie coś tam sprzedał, no ale musimy jeszcze trochę poczekać. Cierpliwości, na pewno będziecie wiedzieć, widzieć odcinek ze sprzedaży. Także co dalej? Lecimy dalej. Temat konkursów. W tej chwili się odbywa oczywiście konkurs na narzędzia, które otrzymałem oczywiście od Kornela Jeziorka. Także w porządku, pozdrawiam Cię, przyjacielu. W poprzednim odcinku możecie zobaczyć sobie, jak czyszczę te narzędzia, jak je przygotowuję. I co do konkursów, no pojawiły się jakieś tam komentarze, że wśród tych konkursów, że to jakaś jest tam spekulacja, że wiadomo już kto wygra, że wygra kolejny youtuber, już to dzisiaj przeczytałem, który go będzie promował, tak <laughs> nie ma w tym żadnego interesu, żeby ktoś u mnie wygrał. Jak chce się promować u innych youtuberów, to są inne formy, tak, wystarczy jakoś pomóc, wysłać jakąś paczuszkę, nie muszę specjalnie, nie wiem, tu gdzieś symulować, żeby w tym konkursie wygrać. Poza tym nie są to też jakieś tam mega nagrody, nie wiadomo ile warte, żeby to jakieś spekulacje musiały być, bo na przykład, o teraz sobie tak pomyślałem na szybko, uwaga włączona, te narzędzia, wartość tej nagrody, tych narzędzi na złomie, cyk, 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 po 70 groszy strzelam, niech jest za gruby, co ja zrobię 7 zł, pomyliłem się, 0,7. Na złomie maksymalnie za to dostaniemy 31 groszy, no to co to <laughs> jest? Więcej jest warty ten czas poświęcony na to, także tak to wygląda, nie ma to ani sensu, nie wiadomo, spekulować przy tym, ani kombinować, nie wiem, no konkursy na moim kanale będą, były i będą, po prostu najbliższy, największy to oczywiście będzie na 2000 subów, myślę, że gdzieś może do końca roku się uda, no ale nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Forma zawsze tego losowania będzie taką, jaką stosuję. Będę kręcił odcinek, nie robię live'ów, chociaż je mogę robić, ale no nie chcę. No technicznie nie jestem tego w stanie zrobić, nie będę robił live'ów na warsztacie, bo nie mam tutaj internetu na przykład. O. I tyle. Na temat konkursów, tak to wygląda. Ja zawsze się cieszę, jak wygrywają właśnie widzowie, o, też mi się przypomniał, widzowie, którzy widzę ich w komentarzach, że są aktywni, no są też widzowie youtuberzy, tak inni, co prowadzą kanały, też są często, ale często przy konkursach pojawiają się jakieś nowe niki, nowe loginy, że tak powiem. Też tak to bywa, że pewno niektórzy, nie obrażając wszystkich, ale są jacyś konkursowicze, którzy tylko szukają na konkursach i pewno jak każdy z youtuberów się cieszy, jak wygra ktoś Kto nie wiem, często komentuje, często jest na kanale, no bo znają te loginy. Nic, tyle na temat konkursów, <laughs> lecimy dalej. Temat laptopa, laptop. Jak wiecie, otrzymałem oczywiście laptopa prosto z Anglii od Dariusza Jabłońskiego. Oczywiście pozdrawiam cię, Dariusz, wielkie dzięki. Temu też jest taki dług wdzięczności dla niego, też dla was, dla tych wszystkich osób, które wspierały mnie, że ja nakręcę te filmy codziennie. Już Adi się pyta, skąd ja biorę siłę, czy ja w ogóle śpię. <laughs> Jakoś mam, staram się zorganizować ten czas, żeby kręcić te filmiki. Jakiś takim jestem takim teraz pozytywnie naładowany, że codziennie, mimo że już nie mam siły, wracam z pracy, też już mam dojść nieraz serdecznie, ale nawet jazda do tego lasu na 15 minut to jest naprawdę taka odskocznia, lepsza jak porządna kawa. I dzięki właśnie takim widzom jak właśnie Dariusz Jabłoński mam tego powera i będę kręcił i nie wiem, <laughs> nie chcę powiedzieć, że się nie poddam. Będę kiedyś się, przyjdzie taki dzień, że nie będę kręcił, no ale staram się kręcić dzień w dzień i tak to wygląda. Lecimy dalej. No i tak na temat kolejnych odcinków poczekalnia, no to tak, już od Kornela Jeziorka ten temat jest załatwiony, czeka jeszcze demontaż radia, to radio zdemontuję, czeka jeszcze w kolejce i temat jeszcze z plombownicą, te nożyczki podkowa. O, w jednym z najbliższych odcinków zdemontuję taki oto kompresor. Odsuniemy narzędzia, patrzcie. Takie oto bydle mi się trafiło. Teraz możemy go zważyć, ile waży. Fuch, fuch. Pyk. Patrzcie. 17, ponad 17 kg kompresor, także <laughs> zapowiada się ciekawy odcinek. Kiedy będzie, nie wiem, czekajcie cierpliwie. Co do właśnie naprawy regeneracji nożyc, nożyczek, raczej i te podkowy, mam taki właśnie temat, żeby zrobić taką elektrolizę i potem te elementy ocynkować. Tylko że potrzebuję jeszcze zdobyć kwas solny o stężeniu 30%. No nie da się tego zamówić na Allegro, bo nikt tego nie wysyła. Muszę to gdzieś dostać w jakimś sklepie chemicznym. Także jak to zrobię, to zapowiada się naprawdę ciekawy odcinek. Chciałbym, żeby te nożyce nabrały takiego blasku i może potem w przyszłości nawet takie narzędzia będę je tak, że tak powiem, oświecał. <laughs> Pytacie często o magnes. No teraz już tak to pogoda nie dopisuje. Coś tu widzę, że miejscówki <laughs> mi się pokończyły. Jeszcze mam w planie na jakieś gadżety wędkarskie tutaj jechać na moje jezioro Paprocańskie. Może gdzieś jakiś dalszy wypad, no ale już teraz ciężko. No ostatni taki najlepszy wypadzik to był, no to na magnesie tam na Warcie w czym? W Sieradzu. <laughs> Także pozdrawiam Marcina z kanału Tam Tam Na Dnie. Super magnes był.
Także było bardzo w porządku i super. Może mi się tu trafi jakaś miejscówka, szukam, patrzę. No ale jak to widzicie, już ta pogoda nie doskwiera, jeszcze za niedługo będą jakieś kolejne obostrzenia i będzie można wyjść, no to wtedy w ogóle się skończy, no ale to nic. Zobaczymy, jak to będzie. Tyle na temat magnesu. Pytacie też, kiedy nowy chwytak. No te dwa mi się, widzicie, jak zepsuły jakieś, no nie wiem, taka chińszczyzna, że tak powiem, nawet i lepszy, i ten gorszy, i wszystko się jednakowo jakoś psuje. <laughs> Chyba nie ma tak rękawice i przysłowiowy kij z gwoździem, tak to zwyczajnie mówi. Też będę chciał oczywiście tą akcję rów, tak, zwyczajnego podjąć. Pozdrawiam cię, przyjacielu, oczywiście też wszystkich zapraszam do takich akcji. Do sprzątania lasu, no to wiecie, pada, nie pada, deszcz, nie deszcz, śnieg, nie śnieg, no to ja chodzę i będę chodził i tego nic nie zmieni, nic na to nie będzie mieć większego wpływu, no chyba że nas coś tam przytrzymie w domu. Pytacie o muzykę, o piosenkę, kiedy kolejny utwór, bo tam <laughs> widzę, że wam się spodobało Hot 60 Challenge. No też mi to siedzi gdzieś po głowie. Jak znajdę troszeczkę więcej czasu, chociaż to śmiesznie zabrzmi, no ale <laughs> muszę znaleźć. To coś chciałem zorganizować, już w maju było smaczki, że coś zrobię, no ale to musi być takie natchnienie, jakoś muszę dostać weny i to zrobię, ale na pewno to mam. Nie wiadomo, wiem, widzę, że nie wszystkim to się będzie podobać, no ale i tak to zrobię, także powinno się jeszcze w tym roku udać po prostu coś wrzucić, także cierpliwości, jakąś muzykę, jakąś pioseneczkę zaśpiewam, także powinno być fajnie. Temat oczywiście jakichś <laughs> wspólnych spotkań, gości, no w tym roku już tego troszeczkę było. Ja z niektórymi osobami to sobie piszemy, jesteśmy w kontakcie, te osoby o tym wiedzą, ale no nieraz naprawdę jest ciężko tak się zgrać, tak? Jak mi pasuje, to komuś nie pasuje, albo za daleko, albo nie ten, albo ja chcę w weekend, ktoś to w tygodniu. Ale i tak w tym roku udało mi się tak spotkać z Tadkiem z kanału w kanale, pozdrawiam się Tadek. Drugi raz wspólnie z Tadkiem, no to jeszcze przyjechał Tomek Potępa, o tak, pozdrawiam się Tomasz. Trzecią Bogdan Szperasz był, udało mi się wyjechać do zwyczajnego, pozdrawiam cię Mariusz. Przyjechał do mnie Robert z kanału z głowy, to super, był wcześniej u Jakuba, u Jakuba Julaja i u Sylwestra, pozdrawiam też oczywiście was. Ostatnio byłem u Marcina tam w Sieradzu z kanału, w kanale, oczywiście przy okazji pozdrawiam też Natalię, pozdrowionka od Reni. Jeszcze kilka temat spotkań, jeszcze nawet z widzami. Także no piszę też w tym temacie, no sami wiecie jak to jest w życiu, że to nieraz te u mnie te spotkania, które były, to było po prostu tak jak ja pojechałem, po prostu spontan, tak? Czy tak samo jak Robert wyraził chęć, że pakuje się, jedzie i przyjeżdża, no to cyk. No i jemu pasowało, już się zgadali w tym terminie. No o włos brakowało też o spotkania z Egonem, tak? Z gangu poszukiwaczy.
Ale no tak to jednak bywa, nie? Następnego dnia jednak udało mu się tam podjechać do zwyczajnego, też tutaj niedaleko od nas, no ale też by był ciekawy odcinek. Oczywiście jak ktoś ma ochotę się gdzieś spotkać, żeby gdzieś tam mieć jakąś propozycję nam na magnes gdzieś tu niedaleko, oczywiście od Tychów, to piszcie, albo nawet przypominajcie mi się, bo naprawdę jest bardzo dużo tej korespondencji i no i jakoś ciężko to jest nieraz poukładać, nie? Prawda? A nieraz a kurwa, za dużo gadam. A nieraz po prostu jednej osobie, drugiej osobie pasuje, no i jest jazda, jedziemy. Dobra, przechodzę do następnego punktu. No często też pytacie o jakieś tam propozycje wsparcia, przesyłania przesyłek, tego naprawdę też jest bardzo dużo. Dziękuję wam za to, za właśnie te poświęcenie, wasze propozycje. No ze wszystkich też nieraz nie mogę skorzystać, tak zresztą piszecie, bo niektóre osoby to no chcą nawet mi tutaj wysłać pralkę i telewizor, ale no co ja <laughs> z tym zrobię? Do demontażu z fantami naprawdę nie mam problemu, ale oczywiście jestem chętny, otwarty na wszelakie oczywiście propozycje. Dziękuję wam za to, udowodniliście to też właśnie tym waszym wsparciem, oczywiście w postaci tej akcji na laptopa. Pieniążki oczywiście zostały też wykorzystane, bo i sobie tu kupiłem oświetlenie i pieniądze poszły na paliwo i dzięki temu mogłem też nawet właśnie pojechać do tego Sieradza, to też tych pieniążków z waszego wsparcia, także wszystko miało pozytywny wpływ na kanał. Kanał się oczywiście rozwija. No i tyle. Dalej lecimy. A teraz chciałem właśnie przejść do takiego punktu, sobie tutaj zapisałem. Oczywiście chciałem polecić takie rokujące kanały, które mi się podobają i widzę, że po prostu coś z tego może być. <laughs> Mam tu taką ściągę, no będę czytał ze ściągi, bo sobie gdzieś tutaj poukładałem to wszystko. I pierwszym takim kanale jest Strażak Recykling. Pozdrawiam Cię, przyjacielu. Jest to kanał z demontażem złomu. Ma dwóch subskrybentów. Spośród nich jestem na pewno ja i podejrzewam, że jest Marcin z kanału Tam Na Dnie. Gdyż Strażak Recykling też jest z Sieradza. Dowiedziałem się o tym, jak po emisji tych filmików z wizyty u Marcina. Ma już 4 filmiki, także wpadajcie. Wydaje mi się, że będzie ciekawy, ciekawy kanał z demontażu. I myślę, że już od dzisiejszego dnia będą tam subiki przybywać. Oczywiście link do kanału będzie w opisie poniżej. Drugim takim kanałem, którym polecam, to jest Dębowy. 28 subskrybentów ma, 21 już filmów. Kolega fajny z magnesem, to w Niemczech, z tego co rozumiem, łowi. Na takim starym porcie, kanale, no wyciąga naprawdę sporo fajnego złomu wyciągnął. Wpadajcie do Dębowego na kanał Dębowy.
Też link do kanału zamieszczę poniżej filmiku. Trzeci kanał, który polecam, taki rokujący, jest Macios Casting. 61 subskrybentów, 31 filmów. Nie tak dawno kupił prawie półtonowy silnik elektryczny, który z tego co rozumiem zamierza rozebrać, przetopić, bo już ma ten piec pełno, wytopić coś z niego. Fajne koszuleczki na 15 minut sprzątania lasu, bo kolega tu jest z Norwegii. Pozdrawiam cię gorąco serdecznie. Jeden z pierwszych filmów po prostu <laughs> ze sprzątaniem lasu za granicą, który umieścił. Także wpadajcie do Macios Casting. Kolejnym kanałem, którym takim polecam, to jest Czaja Recykler. 87 subskrybentów, już 22 filmy. Ostatnio jedzie ostro z filmami. Właśnie Czaja u mnie wygrał tamte narzędzia poprzednie. No i patrzcie, dzięki tym narzędziom zaczął kręcić. Używa tych narzędzi, narzędzia robią karierę, także wpadajcie do Czai. Wiem, że już tam część z Was jest, bo widzę to. Też tutaj kolega systematycznie wrzuca filmy. Jest fajnie. Kolejnym kanałem Prosto z Grudziądza. Fajny kanał, lubię ten kanał, sporo takiej eksploracji, sprzątanie jest, sprzątanie lasu, na magnes też chodzi, już tam 127 subskrybentów i widać, że to pędzi do przodu i będzie ciekawy kanał. Kolejnym kanałem, no to oczywiście, który tam polecam z tych rokujących, no to jest Z głowy od Roberta. Pozdrawiam się, Robert. Już ma tam 131 subskrybentów. Też widzę, że po tej <laughs> wizycie u mnie, po tej akcji z laptopem sporo mu przybyło, także super, dziękuję Wam za to. I to są takie te takie, nie, 6 tych kanałów, takich właśnie, które polecam, które rokują, które zaczynają, które potrzebują tego takiego kopa wsparcia, który ja dostałem. I dalej lecimy. Chciałem też polecić takie kanały, które ja lubię. Z tych oczywiście mówiąc tych mniejszych, nie mówię o tych dużych kanałach. Obserwator Prospektor Mega, tutaj gościu aktywny zawsze na moich filmikach. Kobylina, gorąco polecam, lubię oglądać jego filmy. Legin, gość z Anglii, no super gadka, super to, fajnie się naprawdę ogląda, wpadajcie. No i oczywiście mój przyjaciel z tej grupy, oczywiście Zwyczajny 50, wpadajcie, wiem, że jesteście super gościu. I tak to są te takie 4 kanały, które tak naprawdę polecam. Lecimy dalej. Co do widzów, no to jest was tylu, że nie jestem w stanie <laughs> wszystkich pozdrowić, ale jestem w stanie pozdrowić widzki, tak? Bo mam naprawdę w tym gronie są kobiety, nie wiem, czy jeszcze mam wszystkie w wymienie, ale wymienię te najbardziej takie aktywne, które są naprawdę aktywnymi kobietami na moim kanale i bardzo wam dziękuję, dziewczyny, za to. Pozdrawiam was serdecznie. Jadąc tak po kolei, co sobie tu spisałem, co widzę, to tak. Ewa Stanisławska, pozdrawiam cię. Ania Krysiaki TV, Live is Cool, pozdrawiam cię Wiola, super, dzięki, mega aktywność. Natalia z kanału Moje Życie w Polsce, Malwina W jest, Wanda Kozakiewicz, Wandzia, pozdrawiam cię, też jest bardzo długo już jest, bardzo długo komentuje moje filmy, super.
Dadziejka z kanału Dadziejka i Mario, też tutaj często jesteś. Monia z NL i ostatnimi czasy Ewelina z kanału Beauty Świat. Oczywiście pozdrawiam Was, dziewczyny wszystkie. Super, cieszę się, że na takim kanale, taki kanał ma zainteresowanie kobiet. Super, mega, mega, mega się cieszę. No i co, Majka, nie chcę wam już zabierać za dużo czasu, nie wiem, ile ten film będzie trwał. Chciałbym się <laughs> zmieścić w 10 minutach, ale ja jak nieraz mówię, na wypadek ja gadam, gadam, gadam i gadam. To takie moje spostrzeżenia, moje odczucia, to wszystko, co powiedziałem. Nie wiem, pewno jak będę teraz to odsłuchiwał, nagrywał, to będę z pewnych rzeczy się będę śmiał, ale starałem się po prostu powiedzieć to, co myślę, jak to czuję, jak to widzę. No i nic. Życzę wam oczywiście miłej soboty, super niedzieli. Jak się wam podobało, to standardowo łapka do góry, jak nie, to w dół. Piszcie komentarze i właśnie pisanie tych komentarzy jest dla mnie bardzo ważne, bo wiecie, że odpisuję na wszystkie komentarze. Oglądajcie reklamy, to naprawdę pomaga youtuberom. Ja widzę po swoich statystykach, że naprawdę jest fajnie i ja też u innych oglądam całe reklamy, nie pomijam. I co? Hejka, siemka, trzymajcie się, do zaś, pozdrawiam serdecznie i oczywiście dziękuję, że jesteście. Hejka!